Siemano widzowie, dzisiaj wam pokażę, że jak mieć klub, co ludzie by dołączali. Dzisiaj wam taki dam wam prosty przykład, jak właśnie zrobić taki klub. Tylko ustawię sobie kamerkę. Uwaga, uwaga. Wreszcie będziecie mnie widzieć cali, bo jestem wreszcie właśnie tutaj. Mam nowy telefon. Niestety miałem to na tym innym telefonie trzeba. Więc tak, na początek na przykład tutaj musimy ustawić nazwę. Ja to sobie pomniejszę i tak. Musicie dać jakąś nazwę oczywiście, ale jak to zrobić, żeby tak. Teraz sobie zatrzymujemy. No i tak, żeby to zrobić, to trzeba najpierw zrobić swój klub, a żeby zrobić swój klub, to trzeba kliknąć. Powiem tylko, że to się włączy. Żeby zrobić klub, klikacie po prostu klub, otwórz klub i tak. Piszecie jakieś po prostu o takie coś, no. I sobie ustawicie jakiś coś. Ja biorę to i nazwę klubu. I uwaga. Nie możecie nazwać jakieś kumple i was nazwę, bo wtedy nikt może do was nikt nie dołączyć. Najlepiej to, co lubią każdy, czyli na przykład lubimy. Lubimy. I na przykład waszą ulubioną rzecz. Jak się nie zmieści, to róbcie skróty albo bez spacji i z dużej litery. Na przykład lubimy. My, o, na przykład coś takiego i dajecie opis. Na przykład o taki. Proszę bardzo. No i tutaj sobie.
No i wtedy ustawiacie na 0 pucharków, klikacie, robicie na otwarty, nie na zaproszenia, tylko na otwarty. Robicie to na włączone, musicie zrobić. No i klikacie utwórz. No jak macie to jest zrobione, to wtedy macie już swój klub. Jej. Teraz klikacie to i piszecie na przykład coś takiego. Siema. Na przykład. No i tak, robicie update, na przykład kolejny to zróbcie o taki. O, proszę bardzo. Na przykład update. No i nowy update w klubie, jak już napisaliście, to róbcie kraj, najlepiej napiszecie tak. No i po prostu zrobić ten na przykład plus, no, misję. I róbcie swoje misje, tak jak najlepiej jest robić i awans dla no. No i tak to możecie zrobić. No i klikacie, no i tak, i piszecie misje swoje. Na przykład jeden, sobie kilka tych i na przykład wygraj ileś tam gier, swoich misje, zrób kilka misji również tego. No i tak to zrobić. Oczywiście już wchodzę idę do swojego klubu. Oczywiście najlepszy klub świata. To pamiętajcie, musicie zapamiętać najlepszy klub oczywiście mój. Polecam wam wejść. Nie tak się pisało. O, dobrze. No, oczywiście to mojego już, a nie, to nie jest mój klub, to jest jakiś jakiegoś innego typu, tylko chcę to innego, z mojego. Lubimy.
Zwierzęta. Szukaj. No i polecam wam tutaj. To jest nasz klub, proszę bardzo. Teraz to jest super, mam to moje troszkę konto, więc opłacalne są tutaj. Bo to po prostu są uwagi. No i klikacie, no i niestety ludzie będą dołączali, jak ja na przykład ja tutaj już dołączyłem. A przypominam oczywiście, zaraz wyjdzie nowy zadymiarz, jak na Willow, oczywiście, czyli po prostu jutro wyjdzie nowy zadymiarz. Więc bardzo się opłaca wtedy grać. Grać właśnie w Brawla, bo ja przykład ja sobie zbieram na nią kredyty. Niestety coś na Disneyu odblokowałem niestety Leona. No to no. Ja już mam tyle kredytów na nią zbieram. Na 10 gemów. Bo sobie wydałem na zadymiaczki. Jak chcecie więcej takich porad, to zostawcie lajka, suba, subskrybujcie mój drugi kanał Slimi Plus. A my się żegnamy i bajo jajo, do widzenia, do zobaczenia. Nara.